Cześć kochani, dziś chciałabym z Wami podzielić się swoimi spostrzeżeniami dotyczącymi nowiu w znaku Byka, który będzie miał miejsce 19 maja na 28 stopniu znaku Byka o godzinie 17:53 dla Warszawy. Pierwszy nów Księżyca po intensywnym sezonie zaćmień i to w znaku ziemskiego Byka daje nam możliwość ustabilizowania tych wszystkich zawirowań, które dzieją się teraz wokół nas. Przez wspaniałe uziemienie. A kluczem do zintegrowania w sobie energii tego nowiu jest odnowienie naszego pierwotnego połączenia z Matką Ziemią i rozpoznanie, czym jest ta nasza podróż tu na Ziemi. W znaku Byka obecnie mamy całą plejadę planet i asteroid. To jak piękna kosmiczna impreza chwaląca życie, celebrująca połączenie ze sobą każdego życia we wszechświecie, bo wszystko wywodzi się przecież z tego samego pierwotnego źródła. I właśnie ta pierwotna energia, której iskrę nosimy zawsze w sobie, jest bardzo mocno w obecnym czasie podkreślona. Tegoroczny maj jest po prostu niesamowicie potężny, co oczywiście nie pozostaje obojętne również dla naszego samopoczucia, bo naprawdę trudno naszemu ciału przetwarzać te wszystkie ogromne fale przetaczające się z dużą intensywnością energii. To energia, która powołana przez sezon zaćmień aktywuje w naszym życiu różnego rodzaju sytuacje, które w rezultacie mają doprowadzić do uwolnienia starych karmicznych wzorców. A wszystko po to, abyśmy mogli coraz bardziej zbliżyć się do tej nowej rzeczywistości, nowej fazy cyklu Ziemi, upragnionej nowej Ziemi. Bo tegoroczny nów w Byku to i to po wejściu Plutona do Wodnika, wejściu Jowisza 16 maja do Byka, to nów nowej Ziemi, to zwiastun nowej częstotliwości, to energia, która ma przygotować grunt pod to nowe właśnie. Dlatego bardzo ważne jest, gdzie my będziemy podczas tego nowiu, gdzie będą nasze myśli, gdzie będzie nasze serce. Czy skupimy się na wyrażaniu własnej intencji co do naszego nowego życia, upragnionego życia.
Czy dostrzeżemy świt nowych możliwości? Czy będziemy w stanie akceptacji i zaangażowania w procesie uwalniania tego, co nas trzyma w tym starym świecie? Czy może pozostaniemy bierni, a nawet obrażeni na cały świat za to, że nic się nie zmienia, nie dostrzegając jednocześnie braku własnej chęci do zmiany? Tak silnie podkreślona energia Ziemi ma nas sprowadzić do podstaw, obudzić tą fundamentalną wiedzę, która zawarta jest w naszym DNA i mówi o tym, że jesteśmy częścią Ziemi, częścią kosmosu, każdej planety, każdej gwiazdy. Tę odwieczną prawdę podkreśla również Jowisz, wchodząc tuż przed nowiem 16 maja do znaku Byka i to po 12 latach nieobecności i pozostanie w tym znaku cały rok. A to przyniesie ogromne zmiany, zarówno w skali globalnej, jak i indywidualnie dla każdego z nas. Jowisz, wchodząc do Byka, przynosi moc uzdrowienia tych starych paradygmatów dotyczących materii, w której żyjemy. Przecież od urodzenia mamy wtłaczane przez systemy, czy to społeczne, czy religijne, programy dotyczące wszystkiego, co nas otacza i co nas dotyczy, nas samych, to jak myślimy, co robimy. Postrzegania swojego ciała, pracy, sukcesu, zaspokajania naszych potrzeb, a raczej ich programowania, tego, co jest dobrze posiadać, co nie, do czego się trzeba przyznawać, do czego nie, czym chwalić. Nów w Byku, który przychodzi po sezonie zaćmień, to niesamowita okazja, aby właśnie ustanowić na nowo wartości, jakimi kierujemy się w naszym życiu. Nowy sposób postrzegania rzeczywistości, też swojego ciała. Czas docenić to, że je mamy, takie jakie jest, i odrzucić te destrukcyjne wzorce, które wykorzystują ciało do manipulacji, sugerując, że jest grzeszne albo że musi mieć taki albo nie inny kształt, abyśmy mogli być szczęśliwi, mogli zasługiwać na miłość, na sukces. Istotną kwestią jest też zwrócenie uwagi na to, co dzieje się właśnie teraz w naszym życiu. Jeżeli wiele spraw wymyka się nam teraz spod kontroli, to znaczy, że trzeba zmienić nasze życiowe priorytety, wartości, jakimi kierujemy się w życiu.
Jowisz podczas nowiu jest w koniunkcji z północnym węzłem księżycowym, czyli naszym przeznaczeniem, i stoi w opozycji do asteroidy Haumea, która jest hawajską boginią życia, a jej archetyp obfituje w głęboką symbolikę kreowania swojego życia z przestrzeni naszego serca, a nie umysłu. Przypomina nam, że jesteśmy jednością z Ziemią i całym wszechświatem, że jesteśmy mocą twórczą i jednocześnie siłą życiową, zawsze połączoną ze źródłem. Jest to wyższa oktawa świadomości, jak zresztą wszystkie asteroidy, a bramą przejścia do tych częstotliwości, do zintegrowania się z nimi jest oczywiście Pluton, który wskazuje na niezbędną wewnętrzną pracę, na transformację, uwolnienie starych, ograniczających nas wzorców, abyśmy mogli przez te bramy przejść. Jowisz z kolei, stojąc w opozycji do Haumei, podczas nowiu podkreśla jej znaczenie i wskazuje na potrzebę zmiany, przede wszystkim zmiany dotyczącej priorytetów, jakie wyznajemy w naszym życiu, na potrzebę świadomego utrzymywania tej świętej przestrzeni serca, abyśmy pamiętali, kim jesteśmy, że jesteśmy boskimi istotami na ziemi i potrafili zintegrować w sobie tę nieśmiertelność duszy z materialnym ciałem, szanując każdą część siebie, nie popadając w żadną skrajność, nie odrzucając naszego materialnego życia na rzecz tylko i wyłącznie duchowego, bo to nie po to tutaj jesteśmy. Chodzi tu o świadome korzystanie z mocy, jaką posiadamy. Mocy do kreowania materii w taki sposób, aby spełniała nasze oczekiwania, aby wszystko tworzyło harmonijną całość. Jowisz będzie w kwadraturze do Plutona już od 18 maja do 2 czerwca, dając nam impuls do otwarcia się na nowe możliwości. To wezwanie do szukania w sobie tego, czego do tej pory może nie widzieliśmy, na przykład swoich talentów, do ukrytych wymiarów swojej osobowości, do uwierzenia we własną moc, do odrzucenia tych starych schematów wierzeń, do odrzucenia nieaktualnych paradygmatów, które uzurpowały sobie przez tysiące lat prawo władzy nad nami.
Ten aspekt z jednej strony <laughs> może pomóc nam odkryć naszą prawdziwą moc właśnie i wręcz przenosić góry, kiedy jesteśmy otwarci na zmianę i elastyczni. Jednak jeżeli jesteśmy oporni i zamknięci, to im bardziej opieramy się zmianie, zwlekamy z jakąkolwiek decyzją, z jakimś działaniem, ta kwadratura może uczynić nasze życie bardziej dokuczliwym, abyśmy w końcu po prostu nie wytrzymali w tym, co jest i coś zrobili. Albo, co gorsza, sytuacja potoczy się w taki sposób, że już nic nie będzie zależne od nas. Ten aspekt, tak jak wspomniałam, będzie silnie oddziaływał do 2 czerwca i będziemy w tym czasie przechodzić coś w rodzaju testu w swoim życiu. Jak postrzegamy swój własny dobrobyt, to, na co naszym zdaniem zasługujemy. Czy uważamy, że zasługujemy na więcej niż inni, czy mniej? Czy kieruje naszym życiem zdrowy system wartości, szacunek dla wszystkich, świadomość, że dla wszystkich wystarczy, czy może chciwość i niepohamowana chęć kontroli i władzy? Jakie systemy społeczne, religijne, rodowe nadal rządzą naszym życiem? Czy udało nam się już może z tego uwolnić? A jeżeli nie, to teraz otrzymamy to wszystko wręcz, mówiąc kolokwialnie, na talerzu. Ponieważ Pluton stoi w kwadraturze do węzłów karmicznych i będzie praktycznie w takim aspekcie do końca roku. To dla nas ogromna lekcja. Węzły karmiczne to skrzyżowanie, gdzie spotyka się Słońce, wskazujące nam drogę naszej życiowej realizacji z Księżycem, który przynosi nam wszelkie uwikłania karmiczne. Kiedy węzły aktywowane są przez kwadraturę Plutona, pana dogłębnej transformacji, sięgającej wielu wcieleń i powiązań, do tego jeszcze w kwadraturze z Marsem, będącym w raku, mówiącym o potrzebie wyzwolenia się z kleszczy starych programów rodowych, ograniczeń idących z domu, takich jak chociażby destrukcyjne myślokształty, ale też jakieś złorzeczenia, często nazywane klątwami, które przenoszą się z pokolenia na pokolenia w postaci schematów, które odgrywamy potem, często nieświadomie w swoim życiu, wybierając takiego, a nie innego partnera, taką, a nie inną ścieżkę rozwoju czy kariery zawodowej. Natomiast Jowisz, stojąc w kwadraturze do Plutona i Marsa, łącząc się wtedy w koniunkcji z północnym węzłem księżycowym, czyli naszym przeznaczeniem, pokazuje nam kierunek, w jaki mamy podążać, wskazuje drogę wyjścia z tego całego uwikłania.
Jowisz powiększa nam naszą ścieżkę, którą mamy podążyć. Rozjaśnia ją i powiększa jak wszystko, czego dotyka, sprawiając, że w końcu może być ona przez nas dostrzeżona, dzięki czemu możemy zrozumieć, jak wyjść z obecnej życiowej sytuacji. Czym mamy się zająć w pierwszej kolejności, czemu poświęcić naszą uwagę, nasz czas, żeby móc w końcu ruszyć z miejsca. I właśnie tym zagadnieniom będzie poświęcony webinar, który odbędzie się 25 maja i na który zapisy trwają. Dla każdego uczestnika przygotuję oczywiście indywidualną analizę astrologiczną i tym razem będzie ona zawierała interpretację tego niesamowicie potężnego kwadratu Jowisza, Plutona, Marsa z węzłami karmicznymi. Będzie ona wskazywała, jaką teraz każdy z nas indywidualnie ma do wykonania pracę, jakie programy, lęki czy traumy do uleczenia, aby móc wykonać solidny krok naprzód. Spotkanie zakończy jak zwykle medytacja. Wszystkie szczegóły znajdziecie w opisie tego filmu, więc nie będę powtarzać tych wszystkich informacji. Serdecznie zapraszam. A wracając do nowiu, mamy teraz tak wiele pięknych aspektów, tak pięknych energii, że trudno opowiedzieć o wszystkich. Księżyc i Słońce tworzą też trygon z Ceres w znaku Panny. Ceres jest boginią płodności i urodzaju. Jest uosobieniem Matki Ziemi, Wielkiej Macierzy. Kiedy Ceres jest w znaku Panny, w swoim zodiakalnym domu, który dzieli razem z Merkurym, jest bardzo potężna, wspierająca i pielęgnująca. W tym pięknym połączeniu w czasie nowiu podkreśla ważność powrotu do natury. Podkreśla ważność zaopiekowania się naszymi ciałami, które są świątynią dla naszego ducha. Wspiera też wszelkie intencje, zasiane nowe ziarenka podczas nowiu, dając potencjał płodnego wzrostu i obfitych plonów. Wskazuje też na potrzebę świadomego podejścia do kwestii żywienia, naszego zdrowia, aby naszej świątyni, czyli naszego ciała, nie karmić przypadkowym jedzeniem, które często już w tej chwili przypomina truciznę. Żebyśmy odzyskali też jasność widzenia i przestali obsadzać nasze ogrody tujami, a zamiast tego posadźmy znowu jabłonki, śliwkę, jarzębinę do ochrony domu, albo klon, który wesprze dobrobyt, brzozę, z której możemy czerpać dobroczynny sok. Posadźmy marchew, pomidory czy cukinię, zamiast robić idealne klombiki zasypane toksyczną korą, która jest przecież niebezpieczna dla dzieci i zwierząt.
To jest właśnie nasze wyzwanie powrócić do prostoty, do natury. Nów stoi również w koniunkcji z królewską gwiazdą Algol, która ostatnio często daje o sobie znać. Algol to gwiazda, która zwiastuje upadek jakiejś władzy, a dokładnie starożytni kojarzyli ją ze ścięciem głowy. Ciekawe, jak zatem ta energia rozwinie się w znaku byka, bo byk to pieniądze, systemy finansowe, banki, różnego rodzaju korporacje zarządzające żywnością, giełdy papierów wartościowych. Pluton tworzy trygon ze światłami podczas nowiu, dając nam fundament do nowego startu w przyszłość. Pluton będzie balansował na granicy tego nowego i starego świata znaku Koziorożca i Wodnika do listopada 2024 roku, pokazując nam to, co musi odejść, to, co musi zostać uwolnione, aby przejść przez tę bramę wyższej świadomości. A wejście na stałe Plutona do znaku Wodnika będzie obwieszczać w październiku 2024 roku piękna kometa z długim, świetlistym ogonem, widoczna gołym okiem wieczorem, a nawet podczas dnia. Kometa została po raz pierwszy odkryta niedawno przez teleskop Atlas, bo w lutym tego roku i przewiduje się, że osiągnie maksymalną jasność w połowie października 2024 roku. Obecnie jasność komety jest słaba jeszcze, ale rośnie i można już ją śledzić, chociażby taką aplikacją astronomiczną w telefonie. Przygotujmy się zatem na to cudowne widowisko, które na pewno będziemy długo pamiętać. Natomiast Wenus, pani tego nowiu, obecna w znaku Raka, podczas nowiu jest w zerowej koniunkcji z asteroidą Hekate. Często spotykamy wizerunek Hekate jako trzech złączonych plecami kobiet, co symbolizuje transformację, fazy księżyca chociażby, trzy oblicza kobiecości, dziewicę, matkę oraz staruchę. Hekate ma wiele interpretacji, ale zawsze jest zaangażowana w życie bogów i śmiertelników. Opisywana jako ta, która posiada moc większą od Jowisza i czczona przez niego jako pani nieba, ziemi i podziemi, pani granic i przejść, jako strażniczka przejścia duszy z jednego wymiaru do drugiego. I to w obu kierunkach. Hekate ukazuje ścieżkę poszukiwań prawdy w tych najciemniejszych i najgłębszych poziomach naszej świadomości i podświadomości. I tu ma bardzo wiele wspólnego z Plutonem.
Wierzono, że daje moc połączenia z siłami natury, z żywiołami, że za jej pomocą możemy posiąść tajemnice magicznych ziół i ich wykorzystanie. W swej troistości Hekate nie tylko wskazuje drogę, ale pomaga też nam zrozumieć przeszłość, aby zainicjować zmiany i uzdrowienie, korzystając z doświadczenia. Hekate uczy sztuki magii i czarów i też integracji światła z cieniem, mocy życia i śmierci. Taka koniunkcja Wenus Hekate znaku Raka aktywuje tą pierwotną moc kobiety. To wspaniały zatem czas dla wszelkich praktyk i rytuałów związanych ze świętą kobiecością, wspólnych działań kobiet, aktywacji kręgów kobiet. Jak również wspaniały czas do uwalniania się ze starych przysięg, powiązań związanych z magią, idących też z poprzednich wcieleń. Jak widzicie, jest to naprawdę mocny i wspierający dla nas czas. Czas integracji z naszą pierwotną mocą. Szczególnie mocny czas dla kobiet, aktywacji tej kobiecej mocy. Może wspomnę na koniec jeszcze tylko o jednym aspekcie aktywnym w tym czasie. To koniunkcja Urana z asteroidą Dianą, również w znaku Byka. To z kolei energia ponownego budzenia się w nas takiej autentycznej, pierwotnej jedności z Ziemią i każdym przejawem życia. Diana była córką Jowisza i otrzymała od niego wolność, czyli nie musiała spełniać się jako żona i matka. Mogła poświęcić się temu, co ona kochała najbardziej. Ochroną natury, zwierząt, ziemi. Ta koniunkcja podkreśla nasze połączenie właśnie z Ziemią i kosmosem, bo z kolei Uran to pan nieba. I niezależnie od tego, co dzieje się w zewnętrznym świecie, na wpływy społeczne, na prawidła danego czasu, presję czy modę, to wewnętrzne połączenie w nas jest wieczne. Jak widzicie, całe mnóstwo aspektów podkreśla tę potężną więź ludzi z Ziemią i Wszechświatem. To naprawdę niezwykle magiczny czas, magiczny nów. Nów, który może pomóc nam zasiać ziarenko czegoś wyjątkowego, uleczyć nasze poczucie oddzielenia i niemocy i przynieść falę wsparcia, które obudzi w nas wiarę i poczucie jedności ze wszystkim. Świadomość potrzebnych działań, aby pozostawić to, co powinniśmy zostawić już po prostu za sobą, aby móc rozpocząć nowy rozdział naszego życia. Kochani, dziękuję Wam za dziś. Zachęcam do subskrypcji kanału, oczywiście Wenusowe Sprawy. Zapraszam na indywidualne konsultacje. Zapraszam też na zbliżający się webinar i życzę Wam cudownego, magicznego nowiu w znaku Byka. Do zobaczenia. Pa!